Hej, witajcie! W tym poradniku pokażę wam, jak zebrać opuncję. Czyli jest to taki owoc z kaktusa, którego potrzebujemy do ulepszenia naszego koguta złomka. Teraz tak, potrzebujemy udać się do portu kosmicznego. I tutaj w porcie kosmicznym od razu wam pokażę najlepszą, czyli jest to tutaj taka mała kupka kaktusów. Pod nimi możecie znaleźć właśnie opuncję, ten owoc. I tutaj macie, o tutaj, koło drogi największe zbiorowisko kaktusów. Czasem tam znajdziecie owoca, biorąc pod uwagę, ile tam tego jest. Ale no i tak szansa stuprocentowa nie ma, mimo że tutaj jest taki naprawdę mały krzaczek, mała kupka tych kaktusów, no to, no to tutaj udawało mi się znaleźć najbardziej regularnie te opuncje. Słuchajcie, no mam tutaj opuncję. Powiem wam, że to jest najlepszy spot według mnie. Tutaj co rundę udaje mi się znaleźć jedną opuncję albo nawet dwie, prawdopodobnie dlatego, bo jest to tak blisko tej czerwonej strefy. Mimo że tutaj kaktusów jest dosyć mało, no to tutaj miałem największe szczęście, jeżeli chodzi o znajdowanie właśnie tych owoców z kaktusa. Dodam, że jest tu raczej w miarę bezpiecznie. Tak samo jest tutaj winda blisko. Ja sobie mimo wszystko, jak zbierałem te owoce do koguta, żeby je ulepszyć, no to biegałem na tym darmowym zestawie, darmowym rynsztunku i wam też polecam. Dobrze, jest jeszcze jedno miejsce, czyli tutaj w zasadzie cały ten obszar macie, on jest tutaj na górze mapy, macie porośnięty bardzo dużą ilością kaktusów. Powiem wam szczerze, że jak na ilość kaktusów, która tutaj rośnie, no to naprawdę tych owoców jest tutaj niewiele. O, ale no, znalazłem, więc jak widać się da. Więc no tych owoców naprawdę tutaj, tych opuncji jest ciężko je znaleźć. Ale no jest tyle tych kaktusów, że no na pewno szansa jakaś kurczę jest. Tutaj mamy te kaktusy, jak widzicie, tutaj, tutaj. Tu jest kolej, tu są kolejne. Nie widzę żadnych na ziemi. One się akurat nawet rzucają w oczy. Czasem się tutaj możecie zrespić i w zasadzie nie ma problemu, żeby, żeby sobie tutaj rzeczy pozbierać, aczkolwiek no inni najeźdźcy też mogą sobie tutaj, szabrownicy, łupieczcy, mogą sobie tutaj e, się pojawić, mogą się zrespić całkiem niedaleko, więc trzeba uważać.
Gdzieś jeszcze tutaj były za skałami te kaktusy, mam wrażenie, ale może... O, tutaj są właśnie. Tutaj są jeszcze te kaktusy, więc tutaj też. Tak, tutaj. Wszystko mówię, dookoła drogi, w tym kółku. Więc też jest szansa, że będą to owoce. No bo w gruncie rzeczy to chodzi o to, że te owoce wypadają z tych kaktusów, tak? Może tego nie powiedziałem, ale te owoce wypadają z tych kaktusów. W zasadzie nie tyle wypadają, co po prostu leżą pod nimi. No, nie możemy niestety kaktusów kopnąć ani ich uderzyć, one są w zasadzie niezniszczalne, a jak je uderzamy, no to jest jakiś dźwięk, jakbyśmy bili metal, jakby ten kaktus był zrobiony z jakiegoś metalu, to jest mega dziwne. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Jeżeli Ci się podobało, zasubskrybuj, zostaw lajka, wbij na transmisję na żywo na kanale Twitch, link w komentarzu.